Kiedy ten zestaw wisi sobie na wieszaku w sklepie, wygląda bardzo niepozornie. Po prostu czarna kurtka, czarne spodnie. Natomiast kiedy już ubierzemy się w tą kurtkę, zobaczymy, że mamy tutaj wyhaftowane kilka ciekawych logotypów, które oznaczają, z czego ta kurtka jest zbudowana. I to jest ważne. Kurtka, czyli Seca Strada cztery oraz spodnie Seca Varco cztery. Kurtka zbudowana jest z kordury. Z kordury pięćset D. Jednak to nie jest taka zwykła kordura, ponieważ jest to kordura szczotkowana. Co to oznacza? Czujemy, że jest to materiał chropowaty, bo nadal jest to kordura. Jednocześnie on jest dużo bardziej miękki, czego po kordurze bym się raczej nie spodziewał, bo faktycznie jest to materiał odporny na ścieranie się, co jest dobre przy kontakcie naszym z asfaltem, takim niespodziewanym kontakcie z asfaltem. Natomiast z drugiej strony kordura słynie z tego, że jest właśnie sztywna, zbyt sztywna i przy niektórych kurtkach turystycznych nie dość, że dochodzi waga, to jeszcze wysoka sztywność i producenci zaczęli się trochę wycofywać w niektórych momentach z kordury. Tutaj ta kordura nie ma już tego problemu, że jest zbyt sztywna, jest po prostu bardziej miękka. Nie nazwałbym tego całkiem miękką kurtką, bo to jest jednak kordura, ale zdecydowanie łatwiej się w niej porusza, a to jest ważne przy zestawach turystycznych. Drugą marką, którą tutaj mamy, to jest Sympatex, czyli membrana. I tutaj osobom, które nie interesują się może specjalnie membranami, może to niewiele mówić. Natomiast Sympatex to jest po prostu druga najlepsza membrana po Gore-Texie, więc szansa, że zmokniemy w takiej większej ulewie jest niewielka, można powiedzieć nawet, że prawie nie istnieje. Kolejną marką jest D trzy O. D trzy O odpowiada za ochraniacze i są to elastomerowe, miękkie ochraniacze o bardzo dużym poziomie bezpieczeństwa. Standardowo mamy tutaj zamontowany poziom pierwszy na barkach, łokciach oraz kolanach i możliwość dokupienia ochraniacza na plecy. I tutaj warto wspomnieć o tym, że level pierwszy w D trzy O i tak znacznie przekracza ten poziom certyfikacji pierwszej, natomiast jeżeli będziemy chcieli, możemy sobie wymienić na poziom drugi. Na plecy ochraniacz musimy sobie dokupić, nie ma go w zestawie i tutaj także polecałbym dokupić od razu D trzy O, tak żebyśmy mieli pełen zestaw. I ja w tej chwili trzymam level drugi takiego ochraniacza, on jest troszkę grubszy niż poziom pierwszy, ten sam kształt w tym wypadku. I jeżeli ktoś myśli, że to jest bardzo drogie, bo to jest bardzo fajna technologia, zobaczcie, jaki on jest giętki, to znaczy, że będzie się dopasowywał do naszego ciała, a, a jednocześnie odbierał dużą siłę uderzenia, to wcale nie jest drogi, bo kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc jest troszkę droższy niż standardowe ochraniacze na plecy, ale sami przyznacie, że to nie jest jakiś wielki majątek.
O, ja oddaję. Ostatni logotyp, czyli Y K K, jest to producent zamków. Tutaj widać po tych głównych zamkach przede wszystkim, że to są grube, porządne zamki i nie powinno być żadnych problemów podczas długotrwałej eksploatacji kurtki, co przy, przychodzi czasem takie oszczędzanie producentów, jak te zamki nie są po prostu wytrzymałe. Tutaj takiego problemu nie powinniśmy mieć, to jest marka, która gwarantuje wytrzymałość. Kurtka, jak i spodnie są trójwarstwowe, więc w środku poza membraną znajdziemy także ocieplinę. Oczywiście wszystko możemy sobie wyciągać, zakładać z powrotem. I skoro mamy ocieplinę, skoro mamy membranę, to równie ważna dla nas w kurtce turystycznej będzie wentylacja. I tutaj możemy otworzyć sobie na przykład małe panele wentylacyjne, jak ten z góry. Później mamy panele wentylacyjne na rękawach. Ale jeżeli to jest dla nas za mało, to z przodu możemy sobie otworzyć także duży panel wentylacyjny. I w tym momencie cały jakby tors, cała klatka piersiowa jest wentylowana oczywiście z tyłu. Mamy także wentylację, tutaj też możemy ją obsługiwać sobie na kilku poziomach, czyli na przykład otworzyć takie mniejsze panele wentylacyjne, znaczy mniejsze na pół pleców, ale jakby pojedyncze, albo jeżeli stwierdzimy, że jednak jest za gorąco, chcemy więcej, to możemy oczywiście cały ten panel wypiąć. I w tym momencie nasza kurtka turystyczna zmienia się w kurtkę meszową. Nadal ma swoje funkcje turystyczne, ale przewiew jest ogromny. Podobne panele wentylacyjne znajdziemy także na spodniach i to jest fajne, że producent nie zapomina o tym, że jednak gadki też musimy mieć przewiewne, więc bez większych problemów takie panele możemy sobie wypiąć. I z drugiej strony, z tego co pamiętam, także mamy panel tak zwany wywiew, aby chłodne powietrze tak naprawdę przelatywało przez całe nasze spodnie. Akurat w tym zestawie jeszcze nie jeździłem, ale z własnego doświadczenia turystycznego Wam powiem, że to naprawdę robi robotę. Taka wentylacja robi robotę. Jeżeli chodzi o kieszenie, to znajdziemy kieszenie na klatce piersiowej z jednej i z drugiej strony. Znajdziemy mniejsze kieszenie, na przykład na kartę kredytową albo drobniaki tutaj, aby na autostradzie podczas zatrzymywania się na bramkach nie szukać tego gdzieś, chociaż teraz już telefonem wszędzie prawie można płacić, ale to też bez problemu, bo na przykład mamy kieszenie typu cargo, duże, wygodne kieszenie. Takie kieszenie znajdziemy także na spodniach. I oprócz tego mamy z tyłu także kieszeń, tak zwany mapnik, więc tutaj też sporo rzeczy możemy schować i nie będzie nam to przeszkadzało podczas jazdy. I jeżeli otworzymy kurtkę, to w środku także kilka takich kieszeni znajdziemy. Przednie kieszenie typu cargo są wodoodporne zarówno w kurtce, jak i w spodniach. Ta tylna nie jest, o tym też pamiętajcie, chociaż tam raczej telefonów nie będziecie wozić. Pasywne bezpieczeństwo, czyli odblaski, to już jest taki standard w kurtkach turystycznych, zresztą we, już nie, nie tylko w turystycznych. I to jest bardzo fajny standard, bo tutaj akurat mamy odblaski Reflex Light i widziałem już, jak nasz kolega się ubierał, że po prostu coś tam błyszczy. Minimalna ilość światła i faktycznie te odblaski w różnych miejscach kurtki dają o sobie znać i to jest bardzo fajna rzecz. Rozmiarówka występuje od S do trzy X L i oczywiście, jak przystało na dobrą kurtkę tekstylną, mamy mnóstwo regulacji, dzięki czemu po na przykład wypięciu membrany albo ociepliny lub włożeniu z powrotem do środka możemy tą kurtkę bardziej do siebie dopasować.
Kurtkę i spodnie możemy spiąć sobie zamkiem trzysta sześćdziesiąt stopni. Teraz uwaga, kurtka jak i spodnie występują w jedynym słusznym, smutnym kolorze, czyli w czarnym, tak jak powiedziałem we wstępie filmu. Natomiast bardzo ciekawa jest cena, ponieważ kurtka Seca Strada cztery kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast spodnie Seca Varco kosztują siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czyli mamy cały zestaw za niecałe tysiąc osiemset złotych z fajnych materiałów i w czarnym kolorze. Ja wolałbym troszkę inne kolory, ale wiemy, że na polskim rynku najwięcej właśnie sprzedaje się tych czarnych kolorów. Strada i Varco aktualnie jest to najwyższy model turystyczny w Sece. Dajcie nam znać, co o tym myślicie i jakie inne produkty tej marki chcielibyście zobaczyć. Może macie jakieś doświadczenia albo oczekiwania. Dajcie nam znać w komentarzach, a my widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach.